Siemanko, witam Was bardzo serdecznie. Chciałbym Wam przedstawić 20-minutowy trening interwałowy. Będzie dużo ruchu, będzie dużo spalania. Każde ćwiczenie będzie trwało 30 sekund, między nimi będzie 10 sekund przerwy. Ćwiczenie siódme i 14, ostatnie pierwszej serii, to będzie rozluźnienie, żeby ustabilizować nasze tętno, a serie łącznie będą dwie, czyli takich odpoczynków naprawdę po 30 sekund będzie 4. Więc bez zbędnego gadania rozpoczynamy od rozgrzeweczki i powodzenia. Ok, startujemy za 10 sekund, znajdźcie sobie trochę miejsca. Na moich treningach nie potrzebujecie go wiele, a zaczynamy od kręcenia głową w jedną stronę. Po 15 sekundach będzie zmiana. I lecimy sobie na początku w lewo. Lecimy na spokojnie, powolutku. To jest rozgrzeweczka, żeby przygotować się do naszego już treningu i pracujemy. Po 15 sekundach w tym momencie zmiana strony, lecimy w drugą. Przygotujcie organizm do mocnego wysiłku, bo zaraz zaczynamy. Dobra, wymachy ramionami w przód. Pracujemy tak samo. Staramy się robić to w jednym tempie, bez ruchów szarpanych. To jest rozgrzeweczka, więc powolutku. Ok, zmiana strony, lecimy do tyłu. I pracujemy sobie w tył. Bareczki muszą być rozgrzane, ramiona też. Zaraz będą też łokcie, bioderka, kolana, stopy. Będziemy szli od góry do dołu. Ok, łokcie. Pracujemy sobie na początku do środeczka. Przez 15 sekund. I lecimy. Dobra, 3, 2, 1, zmiana. Taniec robota w drugą stronę. I pracujemy. Pamiętajcie, że rozgrzewka jest bardzo ważna, więc nigdy o niej nie zapominajcie. Przed każdym moim treningiem możecie też właśnie, powinniście robić rozgrzeweczkę. Ręce na biodra, kręcimy w jedną stronę. Mam też filmiki specjalnie dedykowane pod rozgrzewki, także jeśli przed treningiem nie ma tej rozgrzewki, to nie znaczy, że nie powinniście jej robić. Ok, w drugą stronę kręcimy i lecimy. Dobra, kolana, wąski rozkrok i leciutkie kręcimy sobie kółeczka w jedną stronę. Jeśli odczuwacie jakiś dyskomfort, pomińcie to ćwiczenie.
Powolutku, pomalutku w jedną stronę, zmieniamy kierunek, lecimy w drugą. Tak samo 15 sekund. I zaraz na sam koniec przejdziemy do nadgarstków i stawu skokowego. 3, 2, 1. Ok, nadgarstki kręcimy przez 30 sekund, a ze stawem skokowym robimy tak, że przez 15 sekund kręcimy jedną stopą, a przez 15 drugą. Wyobraźcie sobie, jakbyście chcieli zrobić dziurę w podłodze. Robimy takie mini kółeczka stopą i zmieniamy nogę i lecimy drugą. I pracujemy. Już końcóweczka. 3, 2, 1. Ok, jesteśmy po takiej standardowej rozgrzeweczce, więc serdecznie zapraszam na trening interwałowy. Lecimy. Ok, startujemy za 10 sekund. Pierwszym ćwiczeniem na dogrzanie się jeszcze jest pajacyk. Każde ćwiczenie trwa 30 sekund, między ćwiczeniami 10 sekund przerwy. 3, 2, 1 i startujemy. Ruch obszerny i teraz już się zaczyna praca, moi mili. Skończyły się szybkie piątki, robimy dłuższe treningi interwałowe i pracujemy. Cały czas staramy się utrzymać jedno tempo. Lecimy, damy radę. 3, 2, 1. 10 sekund przerwy. Odzwyczailiśmy się trochę od tych przerw z tego względu, że w szybkich piątkach ich za wiele nie było. A więc lecimy z brzuszkami, ręce między nogi, odrywamy łopatki od ziemi i pracujemy w taki oto sposób przez 30 sekund. I lecimy. Cały czas praca, ja się przesunę, bo już wadzę głową o kanapę. Ale warunki są domowe, więc jest to wybaczalne. Lecimy. 3, 2, 1. Ok, wstajemy. Następnym ćwiczeniem będą wykroki na jedną i na drugą nogę. Przez 30 sekund nasze dłonie lądują na bioderkach i pracujemy. Raz i dwa. I lecimy. Staramy się nie uderzać kolanem o ziemię. I lecimy, brzuch napięty i pracujemy.
Trening trwa 20 minut. Była przed tym rozgrzeweczka, więc cały będzie trwał około 25. To jest już przerwa, przyzwoity czas, żeby dobrze się zmęczyć, żeby ten tłuszcz troszkę się popalił. Pamiętajcie, że w treningach interwałowych tłuszcz się pali też dłużej. 45 stopni, pompeczka i pracujemy. Staramy się utrzymać jedno tempo. Jeśli jest za ciężko dla Was, żeby zrobić zwykłą, standardową pompkę przez 30 sekund, róbcie ją z kolan i pracujemy. Jeszcze 10 sekund. Damy radę. Praca, praca, cały czas. 3, 2, 1, ok. Mamy chwileczkę przerwy. Teraz będziemy przechodzić do pozycji plank. Będziemy zarzucać nasze dłonie na przeciwne bareczki i lecimy 3, 2, 1 i praca. Pyk. Klepiemy się. Robimy dobrą robotę, więc to jest nasza nagroda. I pracujemy. Dobra, lecimy. Ja już czuję te barki, czuję te ramiona. Troszkę są pospinane, ale bardzo dobrze. Po to robimy treningi, żeby nasza forma była coraz lepsza. A z każdym treningiem stajemy się lepszą wersją siebie. Ok, mamy przerwę. 10 sekund, odpoczywamy. Zaraz padnij powstań, wersja soft. 3, 2, 1, czyli bez pompeczki, biodra odrzucamy i do góry. Bez pompeczki i wyskoku. Biodra do ziemi, następnie kolana do klatki i do góry. I pracujemy. I do góry. Mimo tego, że jest wersja soft, to wcale nie jest jakaś super lekka. Jeszcze raz zdążę, zdążę. Najwyżej będzie po czasie. Ok, 10 sekund przerwy. Tak jak obiecywałem, siódmym ćwiczeniem jest rozluźnienie, czyli przeskoki z nogi na nogę. I odpoczywamy. To jest nasza forma odpoczynku. Przeskakujemy. Pamiętajcie, że podczas treningów interwałowych tłuszcz nie tylko się pali podczas ćwiczeń, ale też długo po. Więc to powinno być kolejną motywacją dla nas, żeby wykonywać takie treningi.
3, 2, 1. Ok, 10 sekund przerwy. Następna jest wspinaczka górska, a więc idziemy do pozycji plank na dłoniach i będziemy starać się <clears throat> dociągnąć kolana do klatki piersiowej. I pracujemy w taki oto sposób. I lecimy przez 30 sekund. Jeśli narzuciliście sobie wysokie tempo, no to trudno, trzeba utrzymać. Lecimy. Praca, praca. Cały czas zostało 10 sekund. Jazda. 4, 3, 2, 1. Ok, 10 sekund przerwy. Te treningi dają w kość. Następnym będzie ćwiczeniem ruski pajacyk. Wiem, że to się nie kojarzy dobrze, ale tak się nazywa. I lecimy. Nasza dłoń do przeciwnej kostki i w taki oto sposób pracujemy przez 30 sekund. Lecimy. Połowa czasu za nami. Pracujemy. Za chwilę przerwa. Za chwilę 10 sekund odpoczynku. 3, 2, 1. Ok. Mamy chwilkę przerwy. Odpoczywamy. Wyobrażamy sobie, że jesteśmy w pięknym miejscu. I zaczynamy za 3, za 2, za 1, za kroki. Do tyłu. Raz i dwa. I tak samo nie dotykamy naszym kolanem ziemi. I lecimy. Nogi też już czuć, ale o to chodzi. I jazda. Jeszcze 5 sekund. Ok, mamy przerwę. Teraz będzie pompeczka negatywna. Polega na tym, że przez 10 sekund będziemy się opuszczać. Jako że to ćwiczenie trwa 30 sekund, opuszczeń będą 3. I lecimy. Staramy się utrzymać jednostajne tempo. Jeśli byliście na lekcjach fizyki, to wiecie, co to znaczy. 3, 2, 1. Ok. Jeszcze raz. Jeszcze raz praca. Ja muszę spojrzeć na zegarek. 3, 2, 1. Ok. I jeszcze raz. Opuszczamy się powolutku, powolutku. W jednym tempie. 3, 2, 1. Ok. 10 sekund przerwy. Zaraz przechodzimy do planka na dłoniach i będziemy dłońmi lecieć przed siebie. 3, 2, 1 i praca. Pyk i pyk. I lecimy.
Cały czas. Pracujemy. Damy radę. Wierzcie w to. Bardzo dużo ludzi poddaje się na samym starcie, bo im organizm każe się poddać, ale tak naprawdę bardzo dużo siedzi w naszych głowach. Jeśli powiecie sobie, że dacie radę, to naprawdę w wielu przypadkach dacie radę. Ok, jak było w szóstym ćwiczeniu wersja soft, padnij, powstań, tak teraz robimy prawidłowo z pompeczką i wyskokiem. 3, 2, 1 i praca, pach i do góry. I przez 30 sekund. Zaraz będzie rozluźnienie. Damy radę. Pracujemy. Ćwiczymy razem. Połowa czasu za nami. Jazda. Dawajcie, dawajcie. Zaraz będzie przerwa. Jeszcze raz, ok? Przerwa. Mamy trochę odpoczynku. Wy jesteście w nieco lepszej sytuacji, bo możecie się skupić na oddechu. Ja niestety jeszcze na gadaniu. Rozluźnienie, przeskoki z nogi na nogę. Więc nieco gorzej mi złapać powietrze. Ale mam nadzieję, że mi wybaczycie. Z tego, co widziałem w komentarzach, to lubicie, jak gadam. Więc gadam. Jako dobra informacja, jesteśmy w połowie już treningu. To jest ostatnie ćwiczenie serii pierwszej, więc przechodzimy od razu do serii drugiej i kończymy ten trening. Ok, 10 sekund przerwy, odpoczywamy. I jak dobrze pamiętacie, pierwszym ćwiczeniem był pajacyk. Lecimy 3, 2, 1 i praca. Staramy się utrzymać jedno tempo. Ja wiem, że te ręce już są cięższe niż w pierwszej serii, ale damy radę razem. 15 sekund. Nie myślcie o tym, że zostało jeszcze dużo. Skupcie się na wykonaniu każdego następnego ćwiczenia. Małymi kroczkami. Jemy małą łyżeczką. Ok, mamy przerwę. Przechodzimy na plecy i będziemy robić krótkie brzuszki. Odrywamy łopatki od ziemi i pracujemy. Ręce między nogi, dłonie i pracujemy. I lecimy.
Jak się przesuwacie nieco do tyłu, to spoko, to jest zupełnie normalne, więc się nie martwcie. Pracujemy. Króciutkie brzuszki. Lecimy, lecimy. Ok, mamy przerwę. Wstajemy i będziemy robić wykroki. Nasze dłonie lądują na bioderka i pracujemy. 3, i 2, i 1 i go. Pyk i myk. I lecimy. Cały czas. Już niedługo upragniona nasza przerwa w postaci przeskoków z nogi na nogę. Więc nie ma co myśleć o tym, czy damy radę, bo na pewno damy radę. Osoby tu ćwiczące się nie poddają. Ok, mamy przerwę i przechodzimy do pompeczki, kąt 45 stopni. Utrzymujemy jedno tempo i pracujemy. I 3, i 2, i 1. I praca. Klatka do ziemi i do góry. Jesteśmy twardzi. Nas się nie da zajechać, lecimy. Jedno tempo. Utrzymujemy. Jeszcze 10 sekund. Jak daliśmy radę tyle zrobić, to i damy resztę. 3, 2, 1. Ok, mamy przerwę. Zaraz będzie plank. Dłonie na bareczki. Gratulujemy sobie, że jesteśmy już tak, że tak daleko już doszliśmy w treningu. Pach, super robota. Super, super. I lecimy. Zobaczcie, jak robimy te treningi, to zobaczcie, jak mocno pracujemy nad wydolnością. A wydolność podczas treningu jest bardzo ważna, bo ona pokazuje, jak długo jesteśmy w stanie wytrzymać. Więc po to są te treningi, żebyśmy pracowali właśnie nad tą wydolnością, żebyśmy modelowali sylwetkę, żebyśmy byli sprawni i wytrzymali. Bo to jest sukces treningu. 3 i 2 i 1. Zaraz będzie wersja soft, padnij, powstań. I lecimy. Biodra do ziemi, kolana do klatki, do góry. I praca. Bardzo ważna jest powtarzalność. Więc dlatego te treningi warto robić systematycznie.
Jeśli nie uda Wam się za pierwszym razem zrobić całego treningu, to wróćcie za kilka dni. Systematyczność. Za 2 dni nie wyjdzie, wyjdzie za tydzień, nie wyjdzie za tydzień, wyjdzie za 2. W końcu uda się zrobić ten trening. Mamy przerwę w postaci przeskoków z nogi na nogę. Jest nagroda. A to oznacza, że zrobiliśmy już 3/4 treningu. Więc zostało jeszcze 7 ćwiczeń łącznie i kończymy. Więc na pewno damy radę. I lecimy. Odpoczynek. Jest pięknie. Te treningi możecie robić w domu, w pracy, podczas przerwy, na dworze, w szkole, gdziekolwiek chcecie, bo nie potrzebujecie wiele miejsca, żeby robić te treningi. I praca, wspinaczka. Na dłonie i lecimy. Kolanka wysoko. Tak jakbyśmy wspinali się po górach, tylko nie wspinamy się po górach, a po panelach i lecimy. Pyk, pyk, pyk. I pracujemy. Brzuch napięty. On tu mocno pracuje. Lecimy. Już końcóweczka. Mi się chyba pomyliło i nie zrobiłem przerwy. A nic nie szkodzi. Będzie ciężej. Tutaj jest wszystko na raz nagrywane, więc nie ma sprawy. Ok, ruski pojazd. I pracujemy. Dłoń do kostki. I pracujemy. Za chwilkę będzie odpoczynek. I lecimy. Już końcówka, 5 sekund. Ok, mamy przerwę. Chwilę odpoczynku. Całe 10 sekund. I będziemy robić zakroki. Do tyłu. 3, 2, 1 i pyk. I pracujemy. I lecimy. Przypominam, staramy się nie uderzać kolanem o ziemię. Już końcóweczka. Jeszcze 5 sekund. Ok, mamy przerwę. 10 sekund. Zaraz przechodzimy do pompek negatywnych. Startujemy za 3, za 2, za 1 i przez 10 sekund się opuszczamy.
Lecimy. Ok. Góra. Następna. 3, 2, 1. Ok. Jeszcze jedna. I praca. Mocno spięta klatka jest. 3, 2, 1. Ok. Dobra. Chwila odpoczynku, całe 10 sekund. Przechodzimy do planka. Dłonie przed siebie. I startujemy. I pyk. I lecimy. Ramiona bolą po tych pompeczkach. Zdaję sobie sprawę, ale to już końcóweczka treningu. Pracujemy. Trzymamy jedno tempo. Jeszcze 15 sekund. Lecimy, lecimy. 3, 2, 1. Ok. 10 sekund przerwy. Łapcie oddech, bo przechodzimy do prawilnej wersji Padnij Powstań, czyli z pompeczką i wyskokiem. 3, 2, 1. Jazda. I do góry. Utrzymajcie jedno tempo. 30 sekund pracy tylko. Następne są przeskoki, więc nagroda. Połowa czasu za nami. Jazda, jazda. Jeszcze raz zrobimy. Mamy przerwę. Ok, 10 sekund. Odpoczynek, rozluźnienie i kończymy ten trening. Ostatnie ćwiczenie. Przeskoki z nogi na nogę. 3, 2, 1. I skaczemy. Możecie być z siebie dumni, bo właśnie zakończyliśmy ten trening. Wcale nie był łatwy. Możecie napisać w komentarzu. Jeśli uważacie, że był za słaby, dajcie znać. Wymyślimy coś mocniejszego. Już końcóweczka. 3, 2, 1. Finito. Brawo. Bardzo się cieszę, że byliście ze mną do końca. Jeśli zrobiliście ten trening, to super. Nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału, dać łapki w górę i skomentować ten trening. W opisie macie linki do moich social mediów, gdzie serdecznie Was zapraszam. Na dziś to tyle. Trzymajcie się. Na razie.